Witam, ja z YouTube'a na oglądanie mieszkania Marsi i Simonte przyszedłem.
Zapraszam, zapraszam. Witajcie moi drodzy. Dzisiaj nagrywam film, który Wam pokaże nasze pierwsze własne wspólne mieszkanko.
Mieszkanie!
Zacznę od tego, czemu w ogóle chcę Wam pokazać moje mieszkanko, właściwie nasze mieszkanko. Otóż uważam, że jesteście moimi takimi przyjaciółmi z internetu. Jesteście ze mną od samego początku stworzenia Marsji. Chcę, żeby to mieszkanie było tak jakby taką też Waszą częścią, żebyście czuli się tutaj przytulnie, żebyście wiedzieli, co gdzie jest, jak będziecie moje filmy oglądać w przyszłości. I chcę Was po prostu oprowadzić po tym mieszkaniu, bo to też jest efekt mojej pracy, którą właściwie oglądacie, tak jak mówiłam wcześniej, od samego początku. Lecimy! Półtora roku temu nagrywałam film, w którym to pokazywałam Wam moje wymarzone, wynajmowane mieszkanie. Jarałam się tym niesamowicie i odkąd tam zamieszkaliśmy, wiedzieliśmy, że musimy tutaj zostać, że to jest w ogóle nasze miejsce na ziemi, do którego zawsze chcemy wracać. Czy to jest w ogóle docelowe takie mieszkanie już na całe życie? No zapewne nie, bo jeszcze wiele rzeczy może się wydarzyć i udało nam się kupić mieszkanie takie same, taki sam metraż jak wcześniej wynajmowaliśmy, tylko dwa piętra niżej, także teraz mieszkamy na 8. piętrze. Widok macie ten sam, metraż ten sam. Układ mieszkania jest no trochę inny, jak widzicie, jest całkowicie po naszemu.
A najlepsze w tym wszystkim jest to, opowiadałaś tę historię? Nie, nigdy. Że Marta dwa razy pomyliła się i dzwoniła do tego mieszkania, myślała, że to jest nasze mieszkanie, bo to jest to same mieszkanie w pionie. I pukała do drzwi, dzwoniła do mnie, gdzie ja jestem, czemu są drzwi zamknięte. A jak się okazało, to mieszkanie było puste i ile? Kilka miesięcy później je kupiliśmy, więc...
Tak, no, także to już był jakiś taki znak, no.
Także jak chcecie kupić jakieś mieszkanie, to pukajcie tam, dzwońcie.
Tak, dzwońcie do niego. Całe mieszkanie ma 60 metrów kwadratowych, ale sam taras ma też jeszcze 20 metrów kwadratowych. Przechodzimy do kuchni. Jak widzicie, kuchnia jest dosyć podobna do tej wyżej w mieszkaniu wynajmowanym. Jest wyspa duża, tu będą wszystkie filmy nagrywane, full day of eating, różne przepisy. To, co mi się najbardziej podoba i po prostu jestem zakochana, to czy wy widzicie ten piekarnik? Nasz styl mieszkania to taki bardziej, bym powiedziała, retro, loft, vintage, a na pewno nie podoba nam się taki bardzo elegancki styl. Może nie to, że nie podoba, bo to źle powiedziałam, podoba, ale czuję, że po prostu do nas nie pasuje taki elegancki styl, że właśnie złoto, marmur, to nie jesteśmy my. My jesteśmy tacy bardziej luzaccy, właśnie retro, loft, to są nasze klimaty, to trzeba czuć. Widzicie, Bateria, Smeg. W ogóle w mieszkaniu jest bardzo dużo rzeczy firmy <laughs> Smeg. Bateria, do tego właśnie mikrofala, piekarnik, indukcja jest nawet ze Smega. Ekspres do kawy firmy Smega, który też nam się super sprawdza i do tego czajnik i blender. Akurat blendera nie polecam, ale czajnik jest super. <laughs> Zadałam takie okienko z pytaniami na moim Instagramie i bardzo dużo pytań mam o to, jak wyglądają w środku moje szafki, bo tutaj też sobie urządziłam. Ja czuję, że tutaj jest moje królestwo. Szymon sobie kupił różne takie przyborniki właśnie. <laughs>
Przyborniki. Ja w przedszkolu jestem.
Taki zestaw Majsterkowicza sobie kupił, się tym jara. Jak to facet, a ja właśnie jaram się takimi pudełeczkami z jedzeniem. No, to jest mój żywioł po prostu. Ja siedziałam cały dzień w kuchni, układałam i byłam przeszczęśliwa. Wszystkie takie pudełeczka mam z Ikei. Sztućce, bo o to też było pełno pytań. Zobaczcie, jakie są piękne. Są z H&M-u Home. Piękne. Właśnie specjalnie wzięliśmy trzy różne kolory, bo nam się to podobało. Specjalnie mamy też półkę z rzeczami Foodies. Zobaczcie, tutaj jest talerz, który niedługo możliwe, że pojawi się na naszym sklepie. Możecie dać znać w komentarzu, czy Wam się podoba. Tutaj jeszcze kolejna szafka, którą muszę Wam pokazać do przypraw. To wszystko również jest z Ikei. No, Ikea naprawdę sprawdza się mega, jeżeli chodzi o takie dodatki do kuchni, do całego mieszkania. A i to, co też tutaj super nam się sprawdziło i z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, dozownik właśnie do mydła, czy tam do płynu do naczyń. To, co jest super ważne, to to, że mamy zamocowany filtr do wody i dzięki temu nie musi nigdzie obok stać czajnik, można podchodzić, śmiało wodę pić z kranu. Ja się śmieję, że tutaj jest nasz taki ołtarzyk, zobaczcie, <laughs> moja książka. Tutaj Szymona przycisk z YouTube'a, 100 tysięcy subskrypcji. Już ja nie mogę się doczekać mojego, także mam nadzieję, że każdy z Was już mnie subskrybuje, a jak nie, to przy okazji to zróbcie. Do tego właśnie miseczki Foodies, kokosowe miseczki, no to jest po prostu nasze dzieło. Tak wygląda cała kuchnia. Chcę w tym filmie też Wam pokazywać takie fajne, ciekawe rozwiązania, które my właśnie zastosowaliśmy w tym mieszkanku, ponieważ no naprawdę poświęciliśmy na nie bardzo dużo czasu.
I też powiedz o najważniejszym, że my jeszcze nie mamy blatu ogólnie do tej kuchni. Czekamy na blat jeszcze miesiąc, to jest zwykła płyta meblowa, biała. Ogólnie nie mamy mnóstwo rzeczy w mieszkaniu, jakby to dużo nam dojedzie za miesiąc, za dwa.
No nawet kanapy nie mamy, nie zacznijmy od tego.
Zasłon, rolet zewnętrznych, jakby tu mnóstwo rzeczy dojdzie.
To, co jest ciekawe, to nie mamy okapu w kuchni, ponieważ my nie gotujemy jakoś tak mocno, że to wszystko paruje. Także stwierdziliśmy, że w ogóle nie jest nam potrzebny, bo tak szczerze to nigdy przez cały okres 6 lat wynajmowanych mieszkań nie włączyliśmy ani razu okapu, także po co nam okap? Mamy za to właśnie przepiękną deskę, Jest to prawdziwe drewno, jest to dąb, jest to lite drewno. Zrobili nam stolarze, tak samo jak ten stół. Bardzo nam się to wszystko podoba, tu jeszcze będą kwiatki, także będzie to jeszcze lepiej wyglądać. No i jak już mówię tutaj o stole, to zobaczcie, jakie on ma dzikie krawędzie, ale nie za dużo, bo jakby było za dużo, to znowu ten stół by był za mały. A w ogóle muszę Wam to pokazać, bo no Szymon zniszczył mi w ogóle ten stół, ponieważ zauważył to coś na naszym stole, nie? To jest hit. Ja tutaj nie będę siedzieć. To, co było dla nas bardzo ważne, to to, żeby ten stół miał takie nietypowe wymiary, ponieważ jest bardzo wysoki, ma około chyba 85 cm wysokości. Zobaczcie, ja jak siedzę, to stopami nie dotykam. Te krzesła są bardzo wygodne, kupiliśmy w sklepie Living Room. W ogóle się nie garbie, nic. Jest po prostu idealnie super, bo stół to też miejsce naszej pracy, tutaj montuję filmy, tutaj tworzą się różne projekty. Przy stole bardzo dużo czasu spędzamy. To jest nasze takie biurko. Chodzimy dalej. Zobaczcie ten stolik. To jest kora orzecha. Drzewo orzech jest przepiękne z firmy. Od razu będę Wam mówić firmę, bo wiem, że na pewno będzie sporo pytań. To jest firma Home Deco. Nogi kupiłam w kolorze mosiądzu właśnie oddzielnie na Allegro, tak żeby pasowały do kuchni. A tu przepiękna świeczka sojowa. Tutaj w ogóle też będzie duża kanapa, też ze sklepu Living Room. Niestety na kanapę trzeba czekać 14 tygodni, także będziemy ją mieć w połowie lutego. Czajcie? Prawie 2 miesiące bez kanapy, no ale nic, damy radę. Mamy właśnie fotel z Iska Juska, ja nigdy nie wiem, jak to się czyta, także na razie musi nam po prostu wystarczyć, ale zobaczcie na tą pufę. To jest hit, ona jest tak piękna. Szymon mówi, że on będzie tutaj medytował. <laughs> Zobaczymy. Ale w ogóle z tą pufą to też był hit, bo zamówiłam ją przez Amazona. Kosztowała chyba 500 zł, coś takiego. Jak przyszła, to po prostu tak śmierdziała stodołą. Także wietrzyliśmy ją tydzień na balkonie, nadal śmierdziała, ale stwierdziliśmy, nie no, musimy w końcu ją do mieszkania wnieść, bo jest tak piękna. Wypchałam ją jakimiś starymi poduszkami i w sumie nie śmierdzi, nie?
No, przestało właśnie.
No, wygląda super. Dajcie znać w komentarzu, czy też Wam się tak bardzo podoba. Kolumna, w ogóle z tą kolumną to było tyle roboty. Robotnicy naprawdę nie mieli łatwą sprawę, ponieważ musieli aż wyjmować szybę, żeby tutaj dostać się z tyłu, żeby pięknie to zrobić. Reflektory, które są zardzewiałe. No taki to klimat ma. Przyciski. O. Przechodzimy do sypialni. Idziemy tak etapami. Tutaj jest miejsce, tutaj będą właśnie zasłony. Zasłony będą prawdopodobnie w kolorze koniakowym, jak te krzesła, ale jeszcze nie mogę się zdecydować, możecie mi doradzić w tym filmie, czy ma być właśnie kolor brąz, czy ma być może właśnie taki szary kolor jak beton na ścianie.
I te zasłony będą tam schowane jak coś i będą szły Tym oto, no będzie można się zasłonić.
Tak, ja mówię, że to jest taka Elka i tutaj w łazience też taka będzie Elka. Łóżko też nam robili po prostu na wymiar stolarze i jest tak, jest super. W ogóle to, co jest fajne, to że te łóżko jest takie wysokie. Zawsze w hotelu mi się to podobało, że te łóżka były takie duże i zawsze tak fajnie się na nie skakało. Od razu Wam pokażę, jaką piękną sobie kupiliśmy tutaj pościel w Home and You.
Beton na ścianie.
No, to jest prawdziwy beton, ściana betonowa. To, co jest fajne, że właśnie można je wykręcać. To w ogóle był mój pomysł, ja sama tą półkę, że tak powiem, ogarnęłam i jestem z tego taka dumna. Też było pytanie na moim Instagramie, czy sami projektowaliśmy mieszkanie, czy ktoś nam pomagał. Tak właściwie mieliśmy dwie projektantki, ale one zajmowały się bardziej takimi technicznymi rzeczami, a mieszkanie zaprojektowaliśmy my sami, właściwie ja, że tak powiem, i no to jest super, bo czuję, że to jest właśnie takie po naszemu. No. Tutaj jest grzejnik, w ogóle on bardzo śmiesznie wygląda jak taka lampa. My kupiliśmy nowy grzejnik, jeszcze hydraulik nam go nie zamontował, tam stoi. On jest bardziej oldschoolowy i coś bardzo ważnego, czyli cel, czemu ta łazienka jest tak zrobiona, to po to, że jak się ktoś kąpie, czyli ja albo Szymon, to widzimy najpiękniejszy widok, czyli właśnie centrum Bydgoszczy, rzekę, operę. No i to jest takie, wiecie, takie romantyczne, fajne. Przechodzimy dalej do ostatniego pomieszczenia w naszym mieszkaniu. Otóż garderoba, czyli kolejne moje królestwo.
Tu jeszcze powiedz, że szafa będzie.
Tak, też będzie szafa na jakieś kurtki, buty, ale to pewnie za dobry miesiąc. Drzwi również nam robił ten sam stolarz co stół. Też jest to również lite drewno, też to. W garderobie nie mam jeszcze tak super poukładane, bo ona również będzie trochę do wymiany. Tutaj też będą półki wysuwane, także po prostu na razie wcisnęłam to, co mam. Czekamy jeszcze na dywan, będzie taki też właśnie retro, vintage. Wstawię Wam tutaj fotki, jakie dwa dywany nam się podobają. Możecie też nam pomóc wybrać, bo nie możemy się zdecydować, który ładniejszy. To, co jest wyjątkowe w tym mieszkaniu, to to, że to nie są zwykłe okna, tylko one się otwierają w taki sposób. Są przesuwne i w lato to tu będzie taki klimat. Wow. Zimno. <laughs> Starczy. Kurczę, ale super, no jestem taka dumna. W ogóle jesteśmy tak dumni.
No, możemy też powiedzieć, bo niektórzy się zastanowią, takie już teksty słyszeliśmy od niektórych osób, że na przykład tak bez ściany, bez tego, tamtego.
Super nam się tu mieszka.
Ty to fajnie też porównałaś i tak dalej, że po pierwsze to też jest nasze miejsce pracy, tak jak wy na przykład byście byli, nie wiem, stomatologami i byście zainwestowali w swój gabinet, no to to właśnie jest taka nasza inwestycja, powiedzmy też nasze studio, to nie tylko mieszkanie, ale my to wszystko robimy tak, żeby na przykład można było złapać stół i go przesunąć na drugi koniec mieszkania, to samo kanapę i mieć dużą przestrzeń Pod na przykład nagranie nowego e-booka.
Tak, właśnie, ja też tutaj dopowiem od razu, że chcę nagrywać pełnometrażowe treningi na YouTubie.
No.
Dajcie znać, czy ten pomysł Wam się podoba, ja już nie mogę się doczekać. Będziecie mogły razem ze mną trenować od A do Z. I takie w sumie najczęstsze pytanie to to, oczywiście, ile kosztowało mieszkanie? Na początku byłam przekonana, że na pewno nie będę odpowiadać na takie pytania, ale z drugiej strony sobie pomyślałam, że kurczę, w sumie to czemu nie? W ogóle czemu nie rozmawiać o pieniądzach, bo w Polsce dwa takie bardzo popularne tematy tabu to oczywiście pieniądze oraz seks, a według mnie jak ludzie rozmawiają o pieniądzach, są tacy otwarci, to jeszcze więcej zarabiają, bo się po prostu o tym mówi. My zarobiliśmy na to mieszkanie naszą własną pracą, a nie to, że po prostu ukradliśmy te pieniądze, więc czemu nie pokazywać tych efektów, że można samemu to osiągnąć, jak oczywiście się pracuje. No, także...
Nie odpowiedziałeś w końcu. <laughs>
<laughs> Także mieszkanie kosztowało nas 15 tysięcy za metr. Jest tutaj około 60 metrów kwadratowych, także wychodzi około 900 tysięcy. No.
No plus remont to 6-0.
Tak. Tak, plus remont właśnie, bo są tutaj też pytania, na przykład my w ogóle byliśmy w tym całkowicie nieświadomi, byliśmy pewni, że remont mieszkania to wyjdzie nas jakieś 50 tysięcy max, a się okazało, że 100 tysięcy ponad nas wyszedł sam remont. I wiecie, my chodziliśmy do sklepu i takie, o kurde, tyle kosztuje lodówka? Jak to jest możliwe, że wiecie, było dla nas takie nowe doświadczenie, że tak wiecie, kolejny etap, że się czegoś uczyliśmy, ale to też było fajne. Całe mieszkanie kosztowało nas na pewno 1 000 000 złotych. I oczywiście mogliśmy taniej to mieszkanie urządzić, ale tak jak mówimy, to jest nasze miejsce pracy, też chcemy tutaj dobrze się czuć. Tutaj spędzamy całe dnie i mogliśmy sobie też pozwolić po prostu na takie produkty. Kilka jeszcze szybkich pytań od Was. Czy wolimy dom, czy mieszkanie? Kiedyś mieliśmy tak, że kurczę, chcemy mieć dom, podwórko, tu będzie piesek, zrobimy własną siłkę, sobie będzie ogromna przestrzeń. Pojechaliśmy sobie oglądać kilka domów i wiecie, czuliśmy, że nie. To w ogóle niemożliwe. Po pierwsze, domu nie można mieć w centrum, a ja uwielbiam centrum. Ja jestem taka miastowa, muszę po prostu mieć blisko do jakiejś kawiarni, żeby gdzieś wyjść, czuć się bezpiecznie. Jakbym miała dom, musiałabym mieszkać za Bydgoszczą, musiałby ktoś ogarniać ogródek, inne rzeczy. No po prostu to nie ten etap. Może kiedyś za 20-30 lat. Na ten moment nie, po prostu w mieszkaniu czujemy się super. I także dziękuję Wam bardzo za ten film. Koniecznie napiszcie w komentarzu, czy w ogóle podoba Wam się to mieszkanie Jezu, aż jakoś łzy mi napłynęły. Czuję po prostu takie szczęście i wzruszenie. I co?
Zaczynamy nowy etap.
Tak, w ogóle tak się stało, że nowy rok, nowe mieszkanie, także to jest wspaniałe.
Nowe filmy.
A, i w ogóle też od razu Wam przypomnę, że na mojej stronie też jest promocja z okazji nowego roku, diety, treningi, e-booki, wszystko dla Was jest przecenione. Zaczynamy ten rok, ciśniemy, jest mega motywacja, będą treningi, będą filmiki z jedzeniem, dajcie znać, co chcecie oglądać na moim kanale i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!